This becomes a responsibility. A thing I'm now called upon to put right and put down.
Więc staje się obowiązkiem. Myślę, że teraz jestem wezwany do przedstawienia właściwych
Certainly you expected nothing less.
I'm not ashamed of my actions.
uwag. Z pewnością. Nie spodziewałeś się niczego innego.
Ashamed? You're not allowed the luxury of human weakness and penitence.
Nie wstydzę się swoich czynów.
You're not allowed to put your indulgences ahead of the greater purpose.
Wstydzę się, że nie wolno ci luksusu bycia człowiekiem.
I no longer believe in the greater purpose.
Słabość i skrucha. Nie wolno ci stawiać swoich odpustów ponad ważniejszy
Then your fate is just.
My justice is not for you to mete out.
cel. Nie widzę już wyższego celu.
You may have reason. You have no right.
Wtedy twój los jest po prostu moją sprawiedliwością, której nie możesz
You have no means.
Presume to dictate duty to me?
wymierzać. Możesz mieć powód, nie masz prawa.
Have you any idea what the cost of your actions, what their effect might be?
Nie masz oznacza, że albo ośmieszasz się dyktować mi obowiązki, czy masz
You to give
What do you give them?
pojęcie, jaka jest cena twoich działań?
We give them happiness.
Jaki może być ich skutek, kim jesteś,
Give us authority.
The authority to take away their freedom under the guise of democracy.
aby dać im nadzieję, co im dajesz? Dajemy im szczęście.
Men can never be free.
Dali nam władzę.
They're weak, corrupt, worthless, and restless.
Władzę, którą możemy im odebrać. Ich wolność pod pozorem demokracji mężczyźni nigdy nie będą wolni, ponieważ są słabi, skorumpowani, bezwartościowi i niespokojni.
People believe in authority. They've grown tired of waiting for miracle and mystery. Science is their religion.
Ludzie wierzą w władzę, zmęczyli się czekaniem na cudy i tajemnica nauka jest ich religią.
No greater explanation exists for them. They must never believe any differently if the project is to go forward.
Nie ma dla nich lepszego wytłumaczenia.
What cost to them?
Nigdy nie wolno im uwierzą inaczej, jeśli projekt ma ruszyć, jakim kosztem dla nich pytania są nieistotne, a wynik nieunikniony.
Questions irrelevant and outcome inevitable. The date is set.
At what cost to them for your own selfish benefit?
Data jest ustalona, jakim kosztem dla nich, dla twojej własnej egoistycznej korzyści.
How many must die at your hand to preserve your stake in the project?
Ilu ludzi musi zginąć?
I'm not impressed by your miracles or moved by your trickery.
Z twojej ręki, aby zachować twoją stawkę w projekcie, nie jestem pod wrażeniem twoich cudów i
Your justice will be meted
By whom this time?
nieporuszony twoim oszustwem.
And by what tool?
Twoja sprawiedliwość zostanie wymierzona przez kogo tym razem? I przez co także wszystko ci, którzy posiadają narzędzia twojej destrukcji.
by those who possess the tool of your destruction.